Partnerem tego odcinka jest AlohaCamp, portal z wyjątkowymi miejscami noclegowymi w naturze. Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was trzy mega oryginalne pomysły na nocleg i weekend w Polsce. A przy okazji sprawdzimy, skąd w lesie niedaleko Łodzi wziął się ten oto wrak samolotu oraz zobaczymy, jakie to uczucie poleżeć sobie na siatce wiszącej 62 metry nad ziemią. Okej, jedziemy. Na początek Uraz, czyli niewielka miejscowość położona na prawym brzegu rzeki Odry, około 25 km od Wrocławia. GPS doprowadza nas do portowego miasteczka, w którym zacumowany jest nasz pierwszy domek. No, słuchajcie, pierwsze miejsce i od razu petarda. Widzicie to tam w oddali? To jest nasz pierwszy domek. Domek na wodzie. Powiem wam tak, do tej pory myślałem, że dom na kółkach, czyli kamper, jest najbardziej odlotowym sposobem na podróżowanie i oryginalne noclegi. Ale pływający dom na wodzie to jest zupełnie inna liga. Zapraszamy na pokład. Domek z kołem sterowym. Pierwsze wrażenie? Ten domek jest znacznie większy, niż mi się wydawało, kiedy go oglądałem na zdjęciach. Mam lekkie obawy, jak to będzie zasiąść za sterami, ale o tym za chwilę. Teraz czas na szybki room tour. Zobaczcie, tutaj jest moc i silniki. Na rufę jeszcze dojdziemy. Tu wam chciałem powiedzieć, że cała długość tego to jest 12,5 metra, a szerokość 4,6. To wszystko powoduje, że mieścimy się w wymiarach i można tym pływać bez posiadania uprawnień motorowodnych. No oczywiście po odpowiednim przeszkoleniu. Teraz idziemy do środka. Tu jeszcze fajna rzecz, popatrzcie, ta moskitiera. Na pewno padnie pytanie o komary. Tak, komary są, ale nie ma tragedii. Te moskitiery wszędzie tutaj w tych oknach powodują, że w środku nie mamy żadnego problemu. No to co? To idziemy. Można się tu zgubić. Jesteśmy w głównym salonie. Kuchnia, łazienka przestronna, pełnowymiarowa. Tu idziemy do sypialni numer 1. Również duża, przestronna. A teraz na szybko dwa słowa o partnerze tego odcinka. Wszystkie miejsca, które widzicie w tym filmie, znalazłem na AlohaCamp. To portal z nietuzinkowymi, zacisznymi miejscami noclegowymi blisko natury. Jeżeli więc szukacie pomysłu na romantyczny weekend albo oryginalne wakacje niekoniecznie daleko od domu, to polecam Wam zajrzeć na alohacamp.pl. W opisie poniżej znajdziecie link do zniżki na Wasz pierwszy wyjazd. Okej, wracamy do filmu. Idziemy na rufę. Centrum sterowania, tu mieszczą się bezpieczniki, wszystkie inne bardzo ważne rzeczy, które powodują, że to wszystko działa. Tu zobaczcie, jeszcze mamy dwie kamery. A to wejdziemy sobie do drugiej. No i ten bajer.
Jeżeli chodzi o mieszkanie, to bardzo szybko się tu odnaleźliśmy. Ale jak tym pływać? Do tego potrzebny będzie nam już instruktaż. I w tym pomogą nam właściciele tego cuda, czyli Maciek i Piotrek.
Nie ma w tym nic, moi drodzy, skomplikowanego. Ja w telegraficznym skrócie przedstawię Wam podstawowe zasady bezpieczeństwa, więc krótko mówiąc, to jest dla każdego. Że jak ktoś chce uruchomić silnik, tak, no to musi być zrywka w silniku.
Tutaj kamerki wszędzie.
Tu mamy kamery, tak, podgląd na prawą, lewą burtę, na silniki, plus do tego szlak żeglowny za jednostką. A tu z kolei widzimy echosondę, która pokazuje nam dokładnie, jaka jest głębokość pod nami, temperaturę wody, prędkość. Jak będziemy płynąć, będzie widać prędkość, jest poziom ładowania, no i godzina, nie? Także to są podstawy.
Ryby też tu. O, ryby.
Tak, oczywiście tu akurat widać rybki, które są no w tym przypadku na głębokości 2 metrów, tu na 1 metrze, natomiast jeżeli <laughs> zobaczycie w trakcie pływania taki duży symbol czerwony, podłużny, to znaczy, że to są aligatory, które pod nami pływają, czyli krótko mówiąc duże sumy. Sam houseboat ma zanurzenia 45 cm raptem, co pozwala swobodnie, ważne, żeby przodem dopływać do brzegu. Tylną cumę odwiązujemy przednią i go na rzekę.
I płyniemy. Powiem wam, że sterowanie tego jest bardzo przyjemne, jakbyście jechali takim bardzo dużym autobusem. Co tu dużo mówić, wkręciłem się zupełnie. Życie w pływającym domku na wodzie okazało się dokładnie tym, czego szukałem. Na Water Kingu spędziliśmy 3 dni, chilloutując się, pływając po rzece i pobliskim zalewie. Było super, ale nabrałem apetytu na więcej. Od chłopaków dowiedziałem się, że dalsze rejsy Odrą są jak najbardziej możliwe, więc plan już jest i do portu w Urazie z pewnością jeszcze wrócimy. Mam nadzieję na dłuższą przygodę na rzece, którą oczywiście udokumentuję i pokażę Wam w kolejnym vlogu. Ruszamy dalej do kolejnej bardzo oryginalnej miejscówki. Następne miejsce, do którego trafiamy, ukryte jest w lesie prawie w samym środku Polski. Sosnowa Kryjówka. Niezwykły domek, który stoi kilka metrów nad ziemią w środku sosnowego lasu. To idealne miejsce na sielankowy reset lub romantyczny weekend we dwoje. Ale słoneczko świeci, ale to ładnie. Ładnie? Ładnie. Oczywiście największe wrażenie robią szklane ściany domku. Niesamowity efekt, szczególnie o poranku. Jest tu jeszcze pomost do donikąd, a właściwie na środek pięknej dzikiej łąki. Przyjeżdżając tu mieliśmy cel: wyłączyć telefony i laptopy, odciąć się od świata i na chwilę zatrzymać. Plan zrealizowany w 100%.
Siedzisz, patrzysz na otaczający cię las, nic się nie dzieje i o to właśnie chodzi. Po 2 dniach totalnego nic nie robienia ruszamy w miejsce, które od dawna chciałem zobaczyć. 25 minut drogi od Sosnowej Kryjówki w lesie niedaleko wsi Dłutówek 4 września 1939 roku awaryjnie lądował zestrzelony polski bombowiec PZL P-37B Łoś. Wszyscy członkowie załogi przeżyli katastrofę. Jeden z pilotów został wyciągnięty z płonącego samolotu przez dwóch chłopców, mieszkańców wioski. Dla upamiętnienia tego zdarzenia dokładnie w miejscu, gdzie wylądował bombowiec, postawiono jego makietę w skali 1:1 oraz pamiątkową tablicę. Wrak robi naprawdę duże wrażenie. Polecam wam zajrzeć, jak będziecie w okolicy. Opuszczamy Sosnową Kryjówkę i jedziemy dalej. Kierunek Góry Izerskie. Miejscowość Gajówka znajduje się 10 minut drogi od Świeradowa Zdrój na Dolnym Śląsku. Tutaj przez 3 dni będziemy sprawdzać, jak się mieszka w jurcie, czyli tradycyjnym namiocie używanym przez koczownicze ludy Azji Środkowej. Na stepach takie jurty mają zazwyczaj w centralnej części ognisko lub piec i są prosto urządzone. Ta, do której my trafiliśmy, jest już w środku znacznie bardziej europejska, czyli jest komfortowo. Trochę się już tutaj zadomowiliśmy, ale tylko troszeczkę, więc na razie na świeżo wszystko wam pokazuję. Dopiero się poznajemy z tą piękną przestrzenią. Na górze mamy taki świetlik. Tu jest kuchnia, bardzo przyjemnie. Takie łóżeczko, pięknie przygotowane. Tutaj, gdyby ekipka rodzinnie była większa, no ale jesteśmy tylko we dwoje. I taki widoczek, popatrzcie, prosto z poziomu łóżeczka. Coś czuję, że tu będzie piękny poranek. Jest fajowski widoczek, ale mistrzostwo świata jest jednak tu. Naprawdę trudno się w tym miejscu nie zakochać. Gospodarze stworzyli tu świetną domową atmosferę. Można oddać się słodkiemu nic nie robieniu, podziwiając widoki z tarasu albo relaksując się w jacuzzi na świeżym powietrzu. Ale Izera Glamping to też bardzo dobry punkt wypadowy na piesze lub rowerowe wycieczki po Górach Izerskich. My tym razem wybieramy Świeradów Zdrój, pobliskie uzdrowisko, gdzie idziemy zobaczyć najdłuższą na Dolnym Śląsku modrzewiową halę spacerową. W Świeradowie Zdrój znajduje się również 62-metrowa najwyższa w Polsce wieża widokowa, Skywalk. Ponad 800-metrowa trasa z pięknymi widokami, a na górze trochę adrenaliny, czyli szklana platforma. Tu jest ciekawe takie wrażenie, że troszeczkę buja. No i siatka, nazywana chyba tylko dla zmyłki relaksacyjną. A na koniec? Mega szybki powrót na dół z 105-metrową zjeżdżalnią.
Przeżycie było. Dużo się działo tam. 15 sekund, a wydarzyło się całe życie. W zasadzie miałem przed oczami. I na dzisiaj to by było na tyle. Kończymy naszą podróż. W opisie poniżej podrzucam Wam linki do wszystkich miejscówek z filmu i wspomnianą wcześniej zniżkę na pierwszy wyjazd z AlohaCamp. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to teraz jest idealny moment, żeby zasubskrybować nasz kanał i wcisnąć dzwoneczek, co by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnych podróżach po Polsce i trochę dalej. Cześć!